Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale dotyczącym gierki LOL um, i będziemy sobie grali na mapie ARAM, gdzie będziemy grali Ezrealem? Ezraelem? Jakoś tak się nazywa ta postać. Um, miałam z nią do czynienia wcześniej, natomiast jest to cieka- na tyle ciekawa postać, że udało mi się też ją trafić w losowaniu, więc stwierdziłam, że czemu by nie skorzystać z tej postaci i nie zagrać nią sobie na, e, na takim trybie. E, dlatego właśnie wykonujemy e, działania na tej postaci. E, dobra, będziemy sobie działać. Widzę, że już jedna osoba jest na wykończeniu życia, także też dobra informacja dla nas, e, jeżeli chodzi o tutaj początki tej rozgrywki i to jeszcze mocna postać jest na wykończeniu. Tutaj mamy możliwość, z tego co widzę, atak na długi dystans. Do tego mamy możliwość teleportowania się jednym z ataków. Oj, ale mnie zaatakowali w tym momencie. I mamy możliwość ataku na długi dystans. Jedynym problemem tutaj dla mnie jest to, że pojawia się postać, która, która ma um, ataki, które nas blokują. Wydawało mi się, że to Tristan ma ten atak, tą możliwość, natomiast nie, nie jest to do końca prawdą. Udało nam się jeszcze obronić przed śmiercią, natomiast już w tym momencie nie. I zginęliśmy. Dodajemy sobie podstawowe em, dobitki. Trzymamy się z tyłu ze względu na to, że gdzieś tam y, jest to łatwiejsze do mm, ataku. I lecimy dalej e, wspomóc. Jest cztery cztery na starcie. Mają mocne e, postacie, jeżeli chodzi o ten, e, jeżeli chodzi o ataki. Natomiast będziemy się starać tutaj zdziałać. Zawsze mówię, że lepiej nawet zostać z tego tyłu e, i atakować z tyłu niż, niż z przodu. Natomiast w tym momencie oni są trochę wykończeni, więc mamy taką łatwość, żeby móc zaatakować ich. Minusem jest to, że bierze mi atak bezpośrednio na stworki zamiast na, na drugich graczy, którzy gdzieś tam się znajdują. Natomiast no, to jest moja decyzja, że nie mam aż takich możliwości, żeby ich doatakować, zaznaczyć sobie, kogo atakuję bezpośrednio i co się dzieje. Natomiast no, atakujcie go i co, co wy robicie? E, Dobra.
E, robi się tak. Atakujemy super atakiem. Zobaczymy, co nam z tego e, wyjdzie. E, dobra. Takie podstawowe ataki ma ta postać, natomiast bardzo fajne w moim mniemaniu. Nie wiem, jak wy oceniacie tą postać. E, mi się ona osobiście podoba. Zatrzymali mnie standardowo. E, dobra. Udało nam się uciec, nic się nie stało, także też spoko. Ym, dobra, nie chciałam go atakować sama, bo wiedziałam, jak to się może skończyć. Yy, I lecimy. Tutaj mamy... Oj, ale się podziało. Yy, dobra, zabiliśmy oczywiście tego klona, tego też nie lubię. Yy, że on ma możliwość klonowania się i atakowania właśnie w taki sposób gdzieś tam. Yy, dobra, zginęliśmy, trudno. Ale mamy i tak czy siak, wydaje mi się, że fajną rozgrywkę na start. Zginęliśmy, ale dobili resztę. O dziwo dziwię się, że nie doliczyło nam killa jako asysty, bo cały czas mimo wszystko atakowaliśmy postacie, które zginęły, ale okej. Okay. No dobra. Jedyną rzeczą, po co używam w tym momencie teleport, to jest właśnie to. Wiem, że to jest fajna opcja w sytuacji, gdy gramy na normalnym trybie, żeby przeteleportować się, jak jest jeden na jeden. Natomiast w sytuacji, w której teraz gramy, to jest y, moment, w którym jest pięć osób na jedną, no to to nie jest nic takiego przyjemnego. Jedna osoba na pięć osób. To nie jest nic przyjemnego do użycia, tylko w takich jednorazowych sytuacjach gdzieś tam to może się przydać. Dobra, udało nam się go też zabić. Dobra. Atakujemy sobie na spokojnie. Trochę nam życia zabrali, więc to nie jest dobre. Trzeba uważać, bo on tymi pułapkami może nas zatrzymać i to jest minus, minus tej postaci. Z tego co wiem, tutaj mam... O, wow, ale nas zrobił na szybko. Ja wiedziałam, że on tam jest. Ja wiedziałam, że on tam jest, tylko nie sądziłam, że on w ten sposób tak szybko jeszcze dodatkowo mnie jest w stanie dobić. No trudno. Zdarza się. Patrzymy sobie, co się dzieje w tej rozgrywce w tym momencie. Z tego co widzę, to słabo tam wygląda. Ale już lecimy. Jest siedemnaście do czternastu w tym momencie, także też fajny, fajny wynik. Obie wieże u nas i u nich stoją jeszcze. Także tutaj też um, widzę, że jest y, wyrównanie. Um, ty i tak zaraz zginiesz, chyba zginął nawet. Um, także no, jest taka sytuacja, a nie inna. Puścimy sobie ten, bo, bo czemu by nie, skoro możemy. Um, dobra, podładujemy sobie manę, to zawsze się przyda.
Yy, dobra. Dobra. To był i tak ten jego sobowtór tak zwany, czy jak to się tam mówi. O Jezus, on wygląda w ogóle jak Ezrael, ta postać jego. Ja muszę atakować, żeby móc sobie zregenerować y, życie, bo ja nie mam ży- O, dokładnie. Bo ja nie mam życia. No i tak y, przyszedł tu ten jego klon <clears throat> tego Wukong i tak to się oto kończy. No trudno. Ale były fajne, fajne ataki. Według mnie. cztery cztery siedem, no wycofaj się. Uważaj, bo jest ten... Jesteś sam. Ale już do ciebie pędzę. E, chyba stracimy pierwszą wieżę w ogóle, więc to też nic dobrego dla nas. Albo i nie, tak, straciliśmy pierwszą wieżę, więc nic dobrego dla nas. Niestety, bardzo niedobra informacja dla nas. Ehm, nie dzieje się dobrze w tym momencie, w takich sytuacjach. Ehm, dobra. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Ehm, dobra. Oni tutaj już są zgrupowani. Zaatakujemy tym e, super atakiem. Dobra, udało nam się coś zdziałać. Natomiast minusem jest to, że oni mają możliwość tutaj y, zaatakowania nas dosyć mocno razem. Udało nam się uciec przed jego y, tymi murami tak zwanymi. Y, no, atakuję go. Staram się. Okej, udało się go zabić. E, zatrzymali nas dodatkowo. Jeszcze udało mi się zabić kolejną osobę. Jest dobrze. Teraz po prostu musimy się uleczyć. E, albo zginąć i zregenerować w ten sposób. Dobra, udało nam się e, chyba unicestwić ich praktycznie. E, także też jest dobra informacja. Mamy chwilę możliwości na to, żeby zdziałać cokolwiek. E, potrzebujemy tego życia. E, także to jest nasze, nasz tryb działania w tym momencie, żeby ich osłabiać. W każdym momencie, w którym wchodzi kolejna osoba, trzeba ją osłabiać jak najmocniej, żeby oni nie mieli możliwości przebicia się. Najgorzej jest z tym właśnie, z tą alamałpą. Nie wiem, jak, jak ta postać dokładnie się nazywa. Natomiast jest to najcięższa postać i trzeba ją niwelować jak najszybciej. Jeżeli ją zniwelujemy, to już reszta jest łatwiejsza do dobicia. E, a, nawet nie zauważyłam. A, bo on tu się... No, nawet nie <laughs> zauważyłam szczerze kiedy. <clears throat> Natomiast spoko.
Wydaje mi się, że to było jedno z lepszych momentów w tej grze, jeżeli chodzi o moje gdzieś tam ataki. I lecimy sobie dalej spokojnie, dwadzieścia sekund, zaraz się zrespimy. Myślę, że mimo tego, że straciliśmy tą pierwszą wieżę, to i tak mamy duże szanse na to, żeby odegrać się i wygrać po prostu. Jakby chcieli, no to możemy sobie, mogliby podejść bliżej też do nas, więc dziwię się, że tego nie robią. E, natomiast też mają mało życia z tego, co widzę. Mm, lecimy. Minusem jest to, że koło nich respi się właśnie H P i oni do niego będą szli, tak jak właśnie myślałam. Udało nam się dobić tą postać. Em, tu mamy tego do dobicia. E, niedobrze, niedobrze. E, niedobrze, niedobry moment gry. E, no co ja mogę? No on podbiegnie do mnie i mnie zabije, no. E, unicestwili nas, no i mają łatwy win teraz. trzydzieści dwie sekundy na odrodzenie się u mnie, a oni mają bardzo łatwe dojście do Nexusa już, chociaż ktoś od naszych się respi, więc jest y, duża szansa na dobicie em, i jeszcze nie przegranie. Mój błąd, bo zrobiłam tam duży błąd podczas rozgrywki. E, natomiast, natomiast no cóż, no, no tak czasem i bywa, nie? E, kurczę, zastopował go, a miał takie ładne miejsce na dobicie. Lecę tam. Em, nie mam na co tutaj w takich sytuacjach gdzieś tam czekać. Mm, trzeba atakować, trzeba się pozbyć ich od siebie, trzeba na spokojnie się zrespić i atakować na spokojnie. Em, dobra, tu nikogo nie było. Em, lecimy dalej. Atakują nas fajnie z trzech stron. Mm, ogólnie jestem mega zadowolona z ich ataku, co też jest yy, gdzieś tam rzadkością yy, w wielu teamach. Dobra. Dobra. Zastopowaliśmy coś tu mniej więcej. Um, udało nam się coś zdziałać. Także spoko. Dobra. Jedziemy. Dobra. I teraz jest nasz moment. Nie pokonasz nas wszystkich. Dobra. I fajnie. I lecimy. I atakujemy. Atakujemy, atakujemy, atakujemy na pełnej. Błagam was, atakujcie. Wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się. Boże, co on zrobił? E, dobra. Jeszcze mamy atakować, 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 atakować. Dobra.
Ach, ty gnojku mały. Dobra, czas uciec. Czas się wycofać, czas się uleczyć. Dobra. Dobra, wycofaliśmy się choć trochę, ale wszystkie życia, które udało mi się zebrać, wszystko zostało stracone w tym momencie. Niedobrze, niedobrze się dzieje, ale dobra, wycofaliśmy się. E, jesteśmy z powrotem, wyrównaliśmy, widzicie? To jest ten moment, o którym Wam mówiłam, że wystarczy czasem po prostu unicestwić całą drużynę, żeby mieć możliwość po prostu e, zrobienia czegoś takiego. E, no to jest oczywiście jego kopia, że tak powiem, więc e, nic takiego. E, atakujemy ich. E, widzicie, ten atak teraz dojścia do tej osoby jest bardzo przydatny, e, bo mamy możliwość po prostu e, w sytuacjach kluczowych wspomóc e, naszych ludzi, żeby im pomóc zaatakować. O wow, ale mnie zniszczył. Nie wiedziałam, że on ma taką moc w ogóle. No dobra, trudno. Raz się żyje, jak to się mówi. Ale oni dadzą radę, ja wierzę w nich, żeby atakowali Nexusa i lecą. Jeszcze go dobili. Jezus, jakie to piękne. Atakujcie, dobijcie, szybko, bo oni się rodzą. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Eee, niedobrze. No bo się odrodzili, no. To jest ten minus, o którym gdzieś tam cały czas powtarzam. Ale mimo wszystko mamy chyba bardzo dobre staty. osiemnaście tysięcy, spoko wynik mimo wszystko. Może nie na S V P, ale jest ok. Eee, dobra, tutaj. Dobra, lecimy. Eee, lecimy, lecimy, lecimy. Nie będę używać mm, żadnych z tych. Eee, dobra, zostaliśmy jeden chyba na jeden w ogóle. Wszystko za... Ach, już dwóch na jednego. Nie będę ryzykować, bo mogłabym ryzykować, żeby go zabić. Natomiast ryzyko to wiązałoby się z... Dokładnie, z tym. <laughs> Jest okej. O, nie jest okej. Nie jest okej. Tak blisko. Ale urodził się ten drugi. Jak on się nazywa? Temo. Temo jest takim, e, który, który rzuca tym, blokuje nas w niefajny sposób i właśnie tak to się kończy. Ja bym bardzo chciała unikać tego oczekiwania po prostu na mnie, bo wiem, że to jest najnudniejszy moment w tej rozgrywce, a może właśnie lubicie patrzeć, jak inni też radzą sobie w, w, w tym.
Natomiast mi się wydaje, że to jest najnudniejszy moment, gdy nie mogę grać, bo, bo tylko patrzę na to, co się dzieje. Z drugiej strony jakby za, każ- za każdym razem się odrodzili, to też by nie było zbyt, zbyt fajne, gdybyśmy się po sekundzie odradzali. Ja już jestem z powrotem, więc możemy atakować. Um, dobra. Jestem, jestem. Jestem, możemy atakować. Dla mnie spoko. Dobra. Jestem. Jestem z powrotem. Możemy to aktywować. Proszę, aktywujmy to. O no, ale nas zrobił. Się mi dużo życia zeszło mimo wszystko. E, ale ojeju, tego się nie spodziewałam ciebie tu. Mm, tak myślałam właśnie. Głupota. Nie, nie zauważyłam, że on tam jest w ogóle. To też, to też było nie, niemądre, bo trzeba było tylko sobie zauważyć, że on tam jest i by było po problemie. Ale bardzo długa, fajna rozgrywka według mnie, bo mamy tutaj szesnaście minut gry, a ciągle się coś ciekawego dzieje. Mam nadzieję, że takie też Wam się rozgrywki podobają. Kurczę, ten tu jeszcze jest. <clears throat> Więc to najgorsze. Yy, dobra, co tu się dzieje? Jest trzech. Ja już idę. Trzy, dwa, jeden. No dalej, dalej, dalej. Okej. Już jesteśmy z powrotem, żeby im pomóc. Mam na... Teraz, kurde, trzymam się z tyłu. Nie mogę tak. E, a, nie mogę tak. I nie mam życia. No. Super. Ej, jak mnie zabił? Powiedzcie mi, jak on mnie zabił w tym momencie. Ja nie rozumiem, jak, jak ta postać w ogóle, która mnie zabiła w tym momencie, jak do tego doszło. Totalnie nie mam, nie mam e, wiedzy na ten temat i dlaczego on to zrobił w taki szybki i dynamiczny sposób. Serio. Nie mam, nie mam pojęcia, jak do tego doszło. E, także ciekawi mnie to po prostu. Mm, oni w jeden cios i ja nawet nie, nie zauważam, kiedy oni mi zabierają tyle, tyle H P po prostu. E, jeszcze ten się roz, rozszerza. Tutaj jest ich dwóch. E, o, wow. Czy to jest nasz koniec? Czy to jest nasz koniec już? Ta się wskrzesza. Ja też już jestem. E, atakujcie ich. Dobra. Udało mi się chociaż na chwilę obronić. Nie jestem w stanie tego długo zrobić, bo ja wiem, że samemu to tak się nie da. Tak łatwo. E, to nie jest proste.
A, no nie byłam w stanie. No robiłam, co mogłam, nie byłam w stanie. Widzieliście sami zresztą. Ech, bardzo fajna rozgrywka. Bardzo mi się podobało nim grać. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie na ten temat. Ja wam życzę miłego dnia i do usłyszenia. Hej!